Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery. Po raz pierwszy nie Zagłębiem Lubin, a Freiburgiem. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co udało mi się dokonać przez te sześć tygodni, bo od pierwszego czerwca prowadzimy Freiburg, także mamy dwunastego lipca, to jest powiedzmy te sześć tygodni. Omówię też zespół, pokażę Wam skład, jakim dysponujemy, no po prostu wszystkie sprawy organizacyjne. Zacznijmy od tego, że Freiburg baza. Fantastyczne obiekty treningowe, świetne obiekty młodzieżowe, dobry system szkolenia, ponadprzeciętna siatka wyszukiwania juniorów. Bardzo to cieszy. Stadion na trzydzieści pięć, trzydzieści cztery siedemset dokładnie. Klub jest bogaty, osiemdziesiąt jeden milionów na koncie. No, budżetu transferowego zostało nam czternaście milionów. Zaraz to wszystko mówimy, bo transfery też się jakieś wydarzyły. Mamy delikatny deficyt, jeżeli chodzi o płace, ale to też będziemy możliwe, że modyfikować. Ważne, co chciałem zaznaczyć, Freiburg nigdy nie zdobył żadnego tytułu. Tutaj cztery razy wygrywali drugą Bundesligę i to było wszystko. I jakiś puchar Verbandespokal Südbaden. Nie wiem, co to jest, nie wiem, czy to dobrze to czytam. Także odpuśćmy sobie te trofea, bo ich po prostu nie ma. Najlepszym piłkarzem Lukebakio, ale za chwilę przyjdziemy. Tak samo młodzieżowcy, Hartwig, też do tego przejdziemy. Zacznijmy od klubowej strategii. Zarząd oczekuje od nas, że zakwalifikujemy się do Ligi Konferencji Europy. Oni nawet nie byli blisko w poprzednim sezonie, żeby tam się zakwalifikować i zobaczycie za chwilę predykcję, że to wcale nie jest taki łatwy cel do wykonania. Osiąg-, osiągnij decydującą fazę D F B Pokal, to nie wiem, czy to jest druga czy trzecia runda. Będziemy się starać oczywiście dojść jak najdalej. Chcą, żebyśmy zatrudniali niemieckich piłkarzy i za-, zatrudniali piłkarzy z niemieckich klubów. No także zawodników U dwadzieścia trzy, wykorzystuj, y, do maksimum stałe fragmenty i szkol, szkol piłkarzy z wykorzystaniem klubowego pionu młodzieżowego. No to, to, to myślę, że to jest jeszcze do zrobienia. Przejdźmy do sztabu szkoleniowego, bo od tego zacząłem. Mamy już wszystkich trenerów, zarówno bramkarzy, trenerzy bramkarzy, trenerzy, y, siłowi, trenerzy ogólni. Także bardzo dobrze to wygląda, jeżeli chodzi o obronę, o atak, o bronienie. No mamy trzech te-, trenerów bramkarzy, także świetnie to wygląda. Technika. Naprawdę sztab wygląda bardzo, bardzo dobrze. Yy, skauci, główny skaut. Główny skaut jest zarazem dyrektorem do spraw sportowych. Warto o tym wspomnieć. No nie będę wam pokazywał tych pracowników, bo to nie ma sensu. Może przedstawię wam tylko asystenta. Naszym asystentem został Juan, Juan Malilo, Hiszpan. Kierowanie zespołem czternaście, ocena potencjału piłkarza i umiejętności piłkarza po szesnaście. Dobry taktyk. On przyszedł do nas z Manchesteru City, ale ja myślę, że on był asystentem nie u Pepa Guardioli, a raczej gdzieś tam może w U dwadzieścia trzy. No, podpisaliśmy go w każdym bądź, bądź razie. E, chciałbym tylko dodać, że cały sztab został pozyskany poprzez ogłoszenia. Umieść ogłoszenie, no i w ten sposób pozyskaliśmy cały sztab.
Teraz przejdźmy może do obowiązków sztabu właśnie, bo tutaj y, nastąpią pewne zmiany, pewne tak jakby rzeczy, które ukształtują tą karierę, to, to prowadzenie tego zespołu. A mianowicie sztab. Oczywiście my wybieramy skład. Tutaj odpowiednio, odpowiednio inne osoby wybierają skład do Freiburga dwa i do zespołu dziewiętnaście. Zatrudniamy my dyrektora sportowego, bo to jest bardzo ważne, ale już oddajemy zatrudnianie dyrektora technicznego dyrektorowi zarządzającemu. Podobnie jako kierownik do spraw wypożyczeń też się tym nie będziemy zajmować, ale chcemy zatrudniać koordynatora pionu juniorskiego, chcemy zatrudniać głównego skauta. No to wiadomo, główny scout jest dyrektorem sportowym jednocześnie, no to tutaj nie ma nic do tego. Także sztab szkoleniowy my zatrudniamy i pion scoutingu, no to też, a to możemy przekazać dyrektorowi zarządzającemu, dlaczego nie? Może dyrektorowi do spraw sportowych, niech on sobie, skoro on jest też głównym scoutem, to niech sobie wybiera współpracowników. U dziewiętnaście oddajemy całkowicie, Freiburg dwa oddajemy całkowicie, kursy trenerskie oddajemy całkowicie, my się tym nie będziemy zajmować. Kontrakty. No to tutaj podobnie, niektóre te kontrakty właśnie trener, trenerzy, główny scout, koordynator i dyrektor sportowy. Ja będę się tym zajmował, a resztę oddajemy do dyrektora sportowego bądź technicznego. Porady tutaj nie ma co omawiać. Scouting. My tylko zarządzamy zebraniami pionu scoutingu. Wszystko inne robi główny scout, czyli Clemens Hartenberg. Transfery i kontrakty. Na razie jeszcze tutaj zostawiam to jak jest. Tutaj jeżeli chodzi o pierwszy zespół, ale po tym okienku transferowym będę chciał oddać wszystko do, wszystko, dużą większość do dyrektora sportowego, z tego względu, że wyobrażam sobie to tak, skoro przyszli do mnie z ofertą, musieli mi zaproponować jakieś warunki, jednym z nich mogłaby być właśnie przebudowa zespołu, że dostanę dowolność w pierwszym okienku sprowadzenia kilku piłkarzy. No i właśnie z tej dowolności skorzystaliśmy, bo też nie, nie przebudowaliśmy zespołu jakoś y, ogromnie. Kilku zawodników zaledwie przyszło, kilku odeszło, także za chwilę to wam omówię. Y, no ale po tym okienku oddaję wszystko do dyrektora. Jeszcze wam to na koniec okienka pokażę, jak to wyglądało. Kontrakty. Wszystkimi kontraktami zajmuje się dyrektor sportowy. Ja kontraktami się nie będę zajmował. Jakże, jak zrobię jakieś kominy płacowe albo idiotyczne klauzule odejścia, no to trudno. Tu media nie ma, nie ma znaczenia. Trening oddajemy do asystenta, trening, taktyka, no to um, my wybieramy, no my prowadzimy tą taktykę i instrukcje dotyczące zawodników. Mecz, oczywiście ja prowadzę mecz. No i to byłoby na tyle.
Jeżeli chodzi o sztab. Wiadomo, że trening będę tutaj kontrolował, bo nieraz potrafią dać cechy fizyczne w środku sezonu przed meczem, nie wiem, pucharowym, gdzie gramy dwa mecze w tygodniu, dlatego to będę jakoś tam delikatnie kontrolował. Czasami pewnie będę też miał wpływ na trening indywidualny dla któregoś z graczy, ale generalnie no to tym się nie, nie będziemy zajmować tak na co dzień, że tak to ujmę. E, może przejdźmy do transferów. Stan finansów jeszcze. Stan finansów czternaście milionów mamy tutaj. Budżet płacowy, będziemy nad tym pracować. osiemdziesiąt jeden milionów bilans ogólny, także wszystko jest w porządku. Centrum szkolenia, a to za chwilę. Transfery, tak, transfery. Jak przyszedłem do klubu, to pierwszym wszedłem, jeżeli wszedłem w scouting, to był tam jeden zawodnik, był Dodi Lukebakio, który był zasugerowany jako wolny transfer, żeby podpisać z nim kontrakt. No to zrobiłem to, podpisałem z nim kontrakt. Jest to jedna z naszych największych gwiazd, według Football Managera jest to nasza największa gwiazda. Jest to prawo skrzydłowy, schodzący napastnik, ale może grać zarówno na środku ataku, ma, ma tutaj, jest uzdolniony i na lewym, na lewym skrzydle. No kapitalne ma atrybuty fizyczne, przyspieszenie, tutaj dribbling, wykończenie akcji, przyjęcie piłki. No tutaj się wszystko według atrybutów zgadza. On przyszedł do nas z Al Hilal, gdzie wystąpił dwudziestosiedmiokrotnie i czternaście bramek strzelił. Będzie zarabiał trzysta trzydzieści cztery tysiące, ale to nie jest najwyższa kwota w naszym zespole. Następnie Alidu Seidu. Ja nie miałem tutaj nic do powiedzenia. Ten piłkarz był podpisany, ponieważ był wypożyczony i możliwe, że była klauzula obowiązkowa. Jest to nasz prawy obrońca. No taki powiedzmy przeciętny, ale ma dobre krycie, dobry odbiór piłki, dobre ustawianie się, siłę. Reszta atrybutów w miarę, w miarę zrównoważona. Zobaczymy, czy będzie naszym podstawowym zawodnikiem. Jako że filozofią klubu jest sprowadzanie niemieckich piłkarzy, no to zleciłem naszym skautom obserwację młodzieżowych reprezenta- reprezentacji Niemiec. No i tam pojawił się raport na temat Asana Odreogo. Pewnie większość z nas go zna, ale wiem, że to jest duży wonderkid, wielki wonderkid. Nie wiem jak na tych nowych bazach danych, czy pewnie jest dalej, no ale zdecydowałem się go na, na zakupienie jego. Jest młody, U dwadzieścia. No kapitalny potencjał, może się rozwinąć jeszcze do naprawdę gracza światowego formatu. On już jest bardzo dobry jak na Bundesligę. Determinacja szesnaście, błyskotliwość szesnaście, dribbling piętnaście. No nie będę się nad nim wiele rozwodził, bo on jest po prostu kapitalny i go wszyscy znamy. Zapłaciliśmy za niego dwadzieścia jeden i pół miliona, no i tyle na ten temat. Kupujemy też Pascala Clemensa właśnie z raportów z tej młodzieżówki, ale od razu go wypożyczamy do Herthy. On może być gdzieś, grać jako defensywny pomocnik lub jako środkowy obrońca. Akurat przydałby się nam jako środkowy obrońca. Dosyć wysoki zawodnik, no ale niech się jeszcze rok w drugiej Bundeslidze w Hercie ogra. No może te atrybuty mu trochę wzrosną.
Płacimy za niego tylko cztery przecinek trzy miliona. No i tutaj Quentin Angensteiner to jest wymysł naszego dyrektora, on go kupił do U dziewiętnaście, także to nie jest nasza, nasz problem. Jordi Makengo, on był niezadowolony, zresztą chyba mało grał w zeszłym sezonie, jak się nie mylę, tak, bardzo mało grał. No to go sprzedaliśmy do Nottingham za łącznie trzy przecinek dwa miliona, może kwota wzrosnąć. Florent Muslija. No tutaj mam wrażenie, że popełniłem chyba błąd, ale... A nie, nie popełniłem błędu. To jest zawodnik, który był wypożyczony do Stuttgartu i on y, przeszedł automatycznie. Nie miałem tutaj w tej kwestii nic do gadania. Fren Dinkci, dwudziestoczteroletni Turek. Na prawym skrzydle mamy naszego najlepszego gracza Luke Bacchio i Japończyka, który tam też będzie raczej rządził na tej stronie. On jeszcze mógł grać w środku, na środku ataku, no ale zobaczcie, no on zagrał bardzo mało grał, bardzo słabo grał, siedem i pół miliona, wzięliśmy to w ciemno, trudno. Lasse Berg Jonsen, zrównoważone te atrybuty, ale też nic wielkiego tutaj on nie pokazał. sześć sześćdziesiąt jeden, sześć siedemdziesiąt sześć średnia, no oddaliśmy go też, niech sobie idzie krzyżyk na drogę. Pascal Clemens to jest wypożyczony. No i niestety zawodnik, którego nie chcieliśmy tracić, Filip Linhart, gra głową, krycie, no tu jest wszystko się zgadza. To był nasz najlepszy środkowy obrońca, ale niestety miał klauzulę odejścia. czternaście i pół miliona, Eintracht go taką klauzulę wpłacił. On teraz zarabia trzysta dwadzieścia siedem tysięcy, u nas zarabiał trochę ponad sto pięćdziesiąt chyba. I jak y, chciałem dać kontrofertę, no to ze stu pięćdziesięciu on bodajże zażądał pięćset. No to powiedziałem, dobrze, trudno, do widzenia, nie będziemy płacili pięćset, pięć, prawie, no trzy, czterokrotnie zwiększali pensji graczowi, bo jest jakiś inny klub nim zainteresowany. Jeszcze mamy czternaście milionów, bo poszukujemy napastnika, mamy kilku kandydatów, ale nie wiem, na którego się do końca zdecydujemy, jest ich trzech. Zobaczymy, ogłoszę wam to pewnie w swoim czasie. Filozofia gry to będzie gra skrzydłami, lewym i prawym, obieg jest tylko z prawej, bo tutaj z lewej będzie grał skrzydłowy, no to nie ma co obiegać, bo boczny obrońca nie będzie obiegał po trybunach, przecież on będzie się trzymał ten skrzydłowy linii. Dosyć szeroko, podania na wolne pole, mamy graczy piekielnie szybkich, szybkie centry, bo właśnie taki styl sobie wymyśliłem. Będziemy szukali napastnika, który jest wysoki, dobrze gra głową, ma dobry wyskok. No i dlatego, dlatego też będziemy szukali stałych fragmentów gry, tempo standardowo nieco wyżej, bezpośredniość podań raczej standardowa. Tutaj nie ma co kombinować. Bardzo mało w fazie przejścia, na razie bez kontrpressingu, tylko kontra i podawaj na skrzydła, tu będziemy i długie wykopy. Z tego względu, że Noah Atubolu, on ma wykopy na poziomie czternaście i gra też jako tam bramkarz libero, no dlatego się zdecydowaliśmy właśnie, że żeby te wykopy były na skrzydła, no bo Atubolu ma dobry, dobrze oceniony ten atrybut. Teraz bez piłki, średni pressing, linia defensywy standardowo. Nie wiem, czy nie będziemy tego podwyższać, zobaczymy, jak będą wyglądały te mecze towarzyskie, te pierwsze mecze Bundesligi. Średni pressing, aktywacja częściej, no i to byłoby na tyle, także bardzo, bardzo nieskomplikowana, bardzo prosta ta taktyka.
Dwie ostatnie rzeczy, dwie ostatnie rzeczy, które chciałem omówić, to mm, kalendarz. Gramy z Celticiem, z Rapidem, z Tirolem i z Hartbergiem, to są mecze towarzyskie. No później gramy jeszcze ten D F B Pokal, taki ostatni sprawdzian przed Bundesligą. No terminarz był taki średnio udany, no bo Stuttgart, Lipsk i Bayern Monachium na początek. Mm, cztery punkty brałbym w ciemno w tych trzech meczach, nie ma co się oszukiwać. Przejdźmy jeszcze do ostatniej i najważniejszej rzeczy, czyli przedstawienie naszego składu. Może ja już mam wybrany me-, skład na mecz z Celticiem, także może wam to przedstawię według mnie naj-, najsilniejszą jedenastkę. Noah Atubolu, zdecydowanie nasz numer jeden, kapitalny bramkarz. Było zainteresowanie Realu, ale na szczęście to zainteresowanie ustało. Determinacja szesnaście, no bardzo dobry bramkarz, też go znamy wszyscy z F M A, wielki talent. Na prawej obronie zagra Alidu Seidu, no to już go wam przedstawiałem, ten Gańczyk. Szukamy jeszcze prawego obrońcy, też mamy, negocjujemy z jednym zawodnikiem, ale Atalanta przedstawia kontrofertę, także nie wiem, czy uda się nam to e, przebić, czy uda się nam pozyskać tego gracza. W obronie Matthias Ginter, gra głową szesnaście, opanowanie szesnaście, skoczność, sprawność, współpraca, krycie. No tutaj też się wszystko zgadza, ustawianie się. trzydziestodwuletni, pięćdziesięciodziewięciokrotny reprezentant Niemiec, no to jest nasz lider y, bloku obronnego, także na nim będziemy opierać swoją grę. On jest ustawiony jako obrońca grający piłką. Y, obok niego zagra Kenneth Schmidt. Krycie czternaście, odbiór piłki dwanaście, ustawienie się trzynaście, skoczność czternaście, też atrybuty takie no wyrównane. Niestety straciliśmy tego Lienharta, musimy kimś grać. Schmidt ma lewą nogę, będzie ustawiony z lewej strony. Tutaj jeszcze jest zawodnik, którego też Edwin Kurtulus, on jest prawym obrońcą bądź środkowym obrońcą, dwudziestosześcioletni, ale też ma strasznie niską klauzulę, osiem siedemdziesiąt pięć, za niego jest oferta z Norwich. Spróbowaliśmy skontrować to kontrofertą kontraktu, ale nie wiem, czy podpisze z nami kontrakt, czy odejdzie do Norwich, to zobaczymy, dlatego na razie on nie będzie grał. Z lewej strony Christian Ginter, też niezwykle doświadczony niemiecki wahadłowy boczny obrońca. Sprawność dziewiętnaście, wytrzymałość szesnaście, determinacja, przywództwo, pracowitość, długie wrzuty, kapitalne dośrodkowania. No, ma tych atrybutów kilka takich na najwyższym poziomie, ale już jest trzydziestotrzyletni. No, będzie naszym, tak, no, będzie naszym podstawowym tym lewym obrońcą. Nie ma się tutaj oszu-, co oszukiwać. Maksymilian Eggestein, on będzie grał jako środkowy pomocnik, yy, chyba jako cofnięty rozgrywający, tak, bodajże, o ile się nie mylę. Tak, przyjęcie piłki czternaście, podanie czternaście, technika czternaście, współpraca piętnaście, koncentracja szesnaście, bardzo dobrze wygląda fizycznie. dwudziestodziewięcioletni, no myślę, że to też będzie nasz lider, jeżeli chodzi o środek pola. Obok niego Patrick Osterhage, Pomocnik odbierający piłkę, współpraca szesnaście, pracowitość siedemnaście, odbiór piłki na poziomie trzynaście, wytrzymałość szesnaście. Bardzo zrównoważone te, te oceny. On chyba miał dobry sezon? Nie, nie miał dobrego. No taki na przyzwoitym poziomie powiedzmy, sześć dziewięćdziesiąt cztery ocena, także nie jest źle. Przed nimi jako nasz środkowy pomocnik z funkcją ataku Osan Odreogo. No jego znamy, jego profil widzimy. On na pewno się będzie rozwijał, mam nadzieję, że się będzie rozwijał. I szedł tylko i, i wyłącznie w górę. Na prawej stronie nasz najlepszy piłkarz poprzedniego sezonu, Ritsu Doan. Przedłużyli, klub przedłużył z nim kontrakt, czterysta pięć tysięcy funtów miesięcznie, euro, przepraszam, miesięcznie zarabia. No, czy ja wiem, czy on jest takim naszym najlepszym tym piłkarzem? No na pewno ma technikę, ma dribbling, ma przyjęcie piłki, grę bez piłki, no przyspieszenie mogło być lepsze, ale jest zwinny, jako schodzący napastnik. No w zeszłym sezonie, zobaczcie, on tutaj był siedem siedemnaście, strzelił sześć goli, zaliczył tylko trzy asysty. Będziemy na niego patrzeć, bo myślę, że on albo właśnie Lukebakio po pozyskaniu napastnika będą grali na tym prawym skrzydle. Na lewej stronie Jan Niklas Beste. No tutaj jest kawał piłkarza, można powiedzieć. Dośrodkowanie szesnaście, rzuty wolne, świetnie bije te rzuty rożne, rzuty wolne, determinacja. Jest pełen werwy, pracowity, szybki, wytrzymały. No tutaj jest, można byłoby trochę lepszą tą technikę mieć, to podanie, przyjęcie piłki, ale no gra bez piłki, kapitalny, kapitalny gracz. Będziemy na nim też opierać swoją grę, dwudziestosiedmiolatek, pięćdziesiąt cztery miliony wartość, moim zdaniem to jest nasz numer jeden na lewym, na lewej stronie. Na razie w ataku zagra Lukebakio, z tego względu, że napastnika innego wartościowego nie mamy, ale Lukebakio spokojnie może sobie tutaj grać jako wysunięty napastnik, dribbling, wykończenie akcji, przyjęcie piłki, technika, gra bez piłki, przyspieszenie, no to jest wszystko. No, on mógłby spokojnie być naszym środkowym napastnikiem pierwszym i byśmy innego nie potrzebowali, ale na razie on będzie raczej grał jako prawo skrzydło. Zobaczymy, zobaczymy. No, wiele, tu będzie rotacja też na pewno w tych, w tych meczach. Tutaj Christ-, Christantus Uche, też bardzo zrównoważone atrybuty Nigeryjczyk, poprzedni fatalny sezon, sześć sześćdziesiąt dwa, no zobaczymy, jak się będzie sprawował pod naszą wodzą. Jest Grifo też, no już fizycznie nie dojeżdża, ale na, myślę, że na jakieś tam zmiany na końcówki meczu ma dobrze, wygląda technicznie, dobrze wygląda psychicznie, no fizycznie wiadomo, już będzie trochę, trochę gorzej, bo on już ma swoje lata, jest trzydziestotrzyletni. Merlin Röhl, dwudziestoczterolatek, też bardzo dobry zawodnik na środek. Nie gramy ani ofensywnym pomocnikiem, tutaj będzie raczej zmiennikiem od Reogo. Jest dziewiętnastoletni John, dziewiętnastoletni Jonathan Norby. Norby, Norbaj. Norbaj prawdopodobnie. Duży potencjał, może się rozwijać. No to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o skład. Reszta jest Junior Adamu. No kilku takich graczy tutaj trochę powiedzmy gorszych. Niklas Hefler, trzydzieści sześć lat. No tu też jakieś pewnie puchary sobie pogra, nic więcej. Dzisiaj zagramy sobie mecz z Celticiem. Takim składem, jakim widzieliście.
A ja zajmę się później dalszym okresem przygotowawczym i być może jeszcze jakimiś właśnie transferami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i spotkamy się już przed meczem Pucharu Niemiec. Zgłaszamy zespół. Złamanie podudzia. Lukebakio wypada od czterech do pięciu miesięcy. Co to był za mecz? My nie mamy kasy, no ja będę się tutaj posiłkował jakimiś wypożyczeniami, no przecież my nie mamy kasy na, na zawodników, no ja muszę tutaj, będę musiał zajrzeć na jakiś rynek wypożyczeń, coś z tym zrobić. Fajnie, nasz najlepszy piłkarz, no przy, na pewno to jest nasz najlepszy piłkarz, bo to pamiętam. Tak, Lukebakio jest naszym najlepszym piłkarzem, wypada na pięć do sześciu miesięcy w pierwszym meczu towarzyskim. Cudownie się zaczyna ten sezon, wcale nam F M nie rzuca kłód pod nogi. No będziemy sobie musieli jakoś z tym radzić. No, takie rzeczy w piłce się zdarzają, to teraz nie, nie będę wczytywał gry i udawał, że się nic nie stało. Także eh, myślę, że jeszcze czeka mnie trochę więcej pracy na rynku transferowym niż myślałem. Także dziękuję wam za dzisiaj. Ja zabieram się do ciężkiej pracy. Trzymajcie się, do zobaczenia chyba jutro.